Czapaty, please don't break my heart. Piękny Arabie z mych snów. Za miesiąc będzie ślub. Wszyscy, wszyscy turbany z głów. A je, czapaty.
Siemandero, czarne kciuki.
W takim krótkim wypadzie,
Patrzcie, co się dzieje. Witam serdecznie. Jesteśmy na Mierzei. Jesteśmy na Mierzei. Kupa wspaniałych, pozytywnych osób. Już wam pokazuję. Zaczynamy.
Krótka taka uwaga. Kopiemy, nasze pozwolenie obowiązuje od tamtą stronę 800 metrów trzeba iść troszeczkę i tam dopiero zaczynamy kopać. Jest taka przesieka i tam będziemy kopać. Ale co najważniejsze, żebyśmy tak jak się wyszli, tak samo się spotkali. Więc apeluję o to, żebyście nie podnosili czegoś, czego nie jesteście pewni. W tej skóreczce, którą robiłeś, i jest tutaj...
Tak, jest dwóch.
Są tu panowie, którzy wygrali w licytacji. Prosiłbym o podejście.
Kolega Mariusz.
Dareczku.
Tak.
Tak, będzie.
Mariusz, dobre serducho.
Tak.
Wylicytował. Także Mario, gratulation.
Gratuluję i jeszcze raz dziękuję za wsparcie nas.
Dziękujemy, dziękujemy naprawdę. Mega serduszko. No i jeszcze Darek.
Drugi pan byli.
Darek?
Darku, chodź. Darek mistrz też z czeskiej granicy przyjechał specjalnie do nas. Tak samo wylicytował cały zestaw Stowarzyszenia Batory.
No, słuchaj, i teraz tak, jaki kolor?
Bo myśmy nie wiedzieli.
Jaki rozmiar?
Obojętny.
Tak?
A rozmiar no to tak.
<laughs> Jaki rozmiar, Darku?
Nie, nie SK.
<laughs>
Tak.
1915 rok. To se ktoś tam czekaj, bo tutaj przerobiona i zobacz.
Przerobiona. No,
Tu była jakaś szpileczka, czyli wpinka była. Także tutaj obiecałem, że daję gratisa, proszę, to jest gratis.
Ta jest.
dzięki bardzo.
Proszę.
Dzięki, dzięki bardzo.
Petarda, nie?
Dzięki, super.
Nie, nie wstydzę się, nie wstydzę się nagrywania, ale mówię, nie będę, tu są chłopaki z Batorego, którzy tu nagrywają. Jest Stowarzyszenie Latebra.
Oby karty starczyło.
Już zrobiliśmy machnią, także wam pokażę. Ze Żbikiem zrobiliśmy machnią. <laughs> Jest petarda. I co, lecimy po szturmy. Cała ta mowa początkowa się skończyła.
Zapomniałem o domkach pamiętać, że zakopywać, żeby nie musiał później chodzić.
Mamy jakieś domki zakopać. Nie wiem, domki. Domki?
Zwłoki!
Jezus Maria. Domki czy zwłoki?
To Jarka tam zakopiemy, jak będzie leżał z husami.
<laughs> Dobra, ruszamy po szturmy, hełmy, bagnety.
Husaria.
Husaria i
Czarne kciuki. Czarne kciuki wymiatają.
wymiatają.
Dawać, ruszamy! O, Dziku prowadzi, Dziku jako przewodnik tutaj dzisiaj chyba wszyscy idą za jego instynktem, nie? Woldi! Gdzie mamy kopać? Pokazuj!
Zaraz będzie dzik z patelni.
<laughs> Fajny widok. Górek trochę jest, trzeba się nachodzić, ale patrzcie na ten widok. Polanka, polanka i tu jedno jedyne, stojące na samym środku. Ale ja widzę, czemu ty trafiłeś. Chodź, Jarek, zobacz, tam wskazuje, normalnie wskazuje, zobacz.
Ty, no naprawdę.
<laughs>
Ty, normalnie jest takie promienie słońca padają, zajebiście.
No, że ci wskazuje na to miejsce, jak święty Graal. Co masz? No kurde, no zobacz, Jarek, patrz. No centralnie,
No naprawdę.
Święty Żbik.
zobacz.
To jest to miejsce. Tam kop głębiej, szukaj.
To jest to miejsce.
Nie, od maski, widzisz? Ten nosek, kurde. Bankowa.
Wbijać na kanał Odkrywca Żbik.
Patrz, co dostałem.
Nie, tam Odkrywca Żbik.
Ale na samochodzie o...
I legitymację ma.
Kurwa.
Letigimację.
Jezu, moje dane osobowe!
<laughs> Ale to tylko u Kramera jest, nie?
Don Versace Lancą.
Klękasz i już wykrywasz. Klękasz i wykrywasz. Nie trzeba machać
Proszę bardzo.
I ten tęczowy szalik.
dur.
Pozdrawiam wszystkie czarne kciuki.
Nie no. Kramer wykopki, jedyny w swoim rodzaju.
Adi Wejherowo to jest... O!
O, jest Adi.
I tęczowy szalik.
I warszawska ferajna.
No szalik jest mistrzostwo, nie?
Szalik.
Niech żyje nam.
I polewaj.
100 lat, Martyn. 100 lat, 100 lat, 100 lat, 100 lat, niechaj żyje nam. 100 lat, 100 lat, 100 lat, 100 lat, niechaj żyje nam. Niech żyje nam, niech żyje nam. Zdrowiu, szczęściu, pomyślności, niechaj żyje.
Jak się spocił, jak się spocił ze strachu.
A kto? Grej. El Grey! Martynio, wszystkiego najlepszego. Nikt nie ma, on ma.
Nie,
No wystarczy tego nagrywania już.
Martynek. <laughs> To pokaż, gdzie jest ta północ, żebyśmy nad to morze poszli.
rybaka, no przecież łowią.
Jakiego jebaka on znalazł?
Tu tak jakoś brzęczy, jakby bociany, ale bociany odleciały. No kurwa, mi się z bocianami kojarzy.
Kormorany odleciały już. Nie wiem, nie widać. <laughs> Halloween już blisko. Halloween blisko, ale fajnie, cała.
Ty, znalazłem tutaj obok ten, klamereczkę taką i mówię chyba od maski, nie? I tutaj sygnał zaraz ten patrzy macha.
No i petarda. No dobra, lecimy w kierunku morza.
Zobaczcie, jak zajebiście, nie?
<laughs>
Maść. Niemiecka maść na ból dupy przedwojenny.
O kurde, ale naprawdę stan jest piękny. Odol. Cejn pasta, no. No ładnie, gratulacje. Super, co Aga?
Odłamki wychodzą tutaj. Groszek? Ja mam też jakiś guzik. I to taki duży, jakby taki duży gaciowiec.
Pokaż. Groszek.
No to jest Wehrmacht. Co masz? Groszka? No to się fajnie zaczyna fajne miejsce robić. Jest taka dolinka i zaczyna coś wychodzić wreszcie. Masz groszka?
Jest groszek.
No to siedzieli Niemcy. No to mamy miejscówę. Tylko teraz pochodzić, poszukać. Tak jest. I klamereczka od maski. Kolejny dowód na to, że siedzieli tu ludzie. Tam taka ziemianka. Nie okręciłem tego, ale to jest widać typowa ziemianka, w której musieli siedzieć ludzie oczekujący na ewakuację do Niemiec. Butelki niemieckie. Ta jedyna tu ma sygnaturki jakieś 0,7 litra. 0,7 litra. Ale jakieś tutaj winka, szampany, co było jeszcze ze Starego Gdańska zabrane, żeby posiedzieć, było spożywane. Masz groszka?
Groszeczek jest, tak jest.
No to ładnie. Ja mam znowu tubkę. Ja mam tubkę. Ja mam tubkę niemiecką. Nawet chyba gotykiem pisaną. Patrzcie, jak to wygląda. I tak to właśnie jest, gdzie od stycznia 1945 roku ludność niemiecka, uciekając przed nacierającą Armią Czerwoną, chowała się na Mierzei. Są takie typowe ziemianki wykopane, typowe doły. Tu w takim kanionie. No trafiliśmy jakieś fajne miejsce. I teraz coś ciekawszego. Pióro, ołówek, długopis. Nie wiem, ale jest fajny fancik. Dojdziemy do końca, to będziemy ustalać. Kochani, patrzcie, schemat budowy typowej ziemianki. Ja pierdzielę. Naprawdę, górki duże, trochę trzeba się nachodzić, ale patrzcie, pokażę wam. Tu było wejście, tak? Wchodziło się do ziemianki, wiadomo, że to nie było na stojąco, ani nic. Jest dół, to wszystko było zadaszone, przykryte drzewami, przysypane piachem. W środku znajdowały się łóżka, piece. Ludzie czekali, ludzie czekali. I tak to wygląda. Tego tu jest mnóstwo. Mnóstwo i naprawdę jest to mega historia. Piaseczek fajny, kopie się super. Ale kopie się takie właśnie rzeczy. I tyle.
Taki lapsiorek. Wszystko idzie do zgłoszenia. Aj. No trafiają się takie, niestety. Musiało być dużo strzelane bardzo. Trafiłem. Trafiłem z tej... Pierwszy fant tutaj. No chodź, zobacz. Nie wiem, co to może być. Zobacz. Coś takiego. Fundacja Latebra. <laughs> Ja tego nie ruszałem, ta to rozkręciła. <laughs> Widziawka niesamowita. Pewnie mnie nie będzie słychać, ale jest pięknie. Ale piękna fota wyjdzie. Są chłopaki, jest petarda.
Jeszcze jesteśmy.
<laughs>
Jeszcze jesteśmy.
Doszliśmy do morza, robimy nawrotkę. Jaro wziął mojego Deusa. Ja będę śmigał z jego alterem, z dużą cewką. Zobaczymy, może coś się uda jeszcze trafić. A tu większość Deusów, nie? Jeden rodzynek, nie no, Piotruś. <laughs> Co macie?
Szczepionki i dwa bagnety mam.
Nie, no to już jesteś mistrz.
Tak, i pistolet mam jeszcze. Tylko nie mogę tego
O kurde. Wy też macie pistolet?
Ty, a kramerka mi wypadła.
Szczepionki to są? Ja mam, przecież dałeś mi.
A.
Marko, pokazuj pistolet.
Już pistolet pokazuję.
Ale jestem zajechany. O kurde!
Ale puściutki niestety.
Goły.
O, żeż panie. No ale trafiłeś, fajnie. No to już jest chyba fant dnia dzisiaj tu ze wszystkich, naprawdę.
To akurat ja koledze pożyczyłem.
Żuwol. Super.
Pistolet, tylko nie wiem, czy to niemiecki i ten pierścień rzymski.
<laughs>
Pierścień rzymski tutaj mam, też Rzymek.
Ale to jest tego Hansa Klossa? Nie, to jest bardziej Jamesa Bonda.
Tak, to tak mi się...
On też tu na Mierzei siedział. <laughs>
Tak. No i tu jeszcze nasi byli.
Ty, gdzie to?
No, wiadomiks. Macie coś? Siema, ale macie coś ciekawego? Nic. Kurde, no to tak jak wszyscy.
Mamy ten.
Monetkę masz? No weź, to jesteś mistrzem, kurde.
Garnek mamy wielki.
Ale jaki kocioł wykopałem, kurwa.
Tak?
Jaki metrowy, ale dostaliśmy przy drodze, będziemy go targać.
Aha.
Zostawiliśmy tam przy drodze, bo za duży, nie?
Aha. Nie, no nie ma nic, pustka, sam złom, nie?
Ale monetka jest.
Jaka?
10 fenisi.
O kurde, Molek.
41.
No to możesz do domu wracać. Jak to jest bez feniga, nie wracam, także masz fenola, możesz wracać. <laughs>
Ta ręka tam okolicy troszeczkę więcej.
O.
Ty ściągnij tą czapkę, bo ja cię poznać nie mogę w ogóle, kurde. Jesteś jakiś taki zakamuflowany.
Może być?
Nie, w ogóle.
Jakiś taki inny, ten
Jo, nie mówiąc o tobie, kurde.
Ten wypad go zmienił.
Kto to? Nigdy więcej Rutusa z taką cewką. Nie, nie, ja już nie chcę, kurde.
Fajnie.
Rocznik Myszki Miki, to jest ta pierwsza Myszki Miki, która powstała w ogóle.
No, no to nawet piszę.
Myszka Miki.
Ten, jo, Halloween, kurde. Fajne, nie?
Dla starej będę.
No, super. Ale zagwozdkę będę miał dla was. Dzisiejszym tutaj organizatorem Stowarzyszenie Historyczno-Poszukiwawcze Batory. Złomu nakopane. Prezesi już tutaj dzielą. A macha to fajna, nawet lepsza niż
Tam jeszcze jest ładownica jedna.
Tak? A weź zobacz, co to jest. Weź to odkręć. Nie mogę tego rozkminić. Ten rzut.
Ty, to masz od tego.
No to jest pióro jakieś, nie? Bo widać atrament, no.
To jest pióro,
A to? I to było całe, nie?
Kto to wymyślił tą mierzeję, kurwa, Andrzej.
To jest żarówka, od żaróweczki.
Tak.
To jakaś żaróweczka była. I to było od jakiejś lampki.
Taki gadżet.
No,
Prezes, takie fanty? No, prezes, no to już samo zobowiązuje, nie? No piękne. No to ładne.
Ale no jak
Ale no.
Rok, no. 37 rok.
Ale poczekaj, Adi, ale byliśmy razem.
No masz też, masz też, masz też, masz też. Oddalę was, jesteście razem, no. Ale to fajne, kurde. Są bicia, petarda. Guziolki. No kurczę, to tylko my na pustaka tutaj, super.
Oni mieli fermę. Oni mieli fermę, jeżeli To może być od gołębia, no nie?
Rewelacja. <laughs> Mistrz patelni. Zostałeś mistrzem patelni teraz.
Szkoda, że nie masz Renault w leasingu. Wiesz, jak Renault jest w leasingu, czy nie?
Trzymaj, dziękuję. Żebym jeszcze w tym zupę mógł, kurczę, zjeść, to by było fajnie, ale jest Rosenthal.
No patrz, wtedy co dałem dla tego te 10 te kopiek, no nie, to trafiłem tu coś, jakaś moneta i krzyżyk.
Aha.
Ale krzyżyk fajny.
No ładne, ładne.
Stary, wczoraj żeśmy przyjechali, wszystko wam wyciągnęliśmy.
Jo, ale Rosenthala nie wyciągnąłeś, bo jest. Proszę bardzo, super fancior.
Jeszcze tak go zaszczepili na COVID-a.
No i Daro trafił, kurczę. <laughs>
Original.
Ale ładne. I co to jest? Co to jest za sygnowanie?
Pisze original, coś tam, coś tam. Jeszcze oczy.
Ale fajne, nie? No to ładny strzał. No piękne, no powoli to znosimy. Wszyscy znoszą. I się będziemy tutaj...
Zadowolony?
Tak.
Czuć wisieńkę?
Czuć wiśnie.
To pozdrawiamy, nie?
Pozdrawiamy ojca Artura.
Arturo, wszystkiego najlepszego. Dziękuję za wisieńki. Już są kosztowane. U nas nie ma to tamto, nie?
Normalnie pestki czuć.
Stacja która to będzie?
O, z 16.
No i dobrze. Arturo, jeszcze raz wielka dziękuwa.
Trzymaj się.
Jest i catering. <laughs> Catering z Mierzei. <laughs>
Ty, a ja tego nie wezmę do samochodu.
Ale przestań, no jak? Wszystko zjedli, puste przynieśli. Co tam nasze serduszko dobre? Co trafiłeś?
Łuski, łuski, łuski.
<laughs> Szturmy?
I odłamki. I odłamki, tak. 10.
<laughs> Nic. No to tak jak wszyscy, ale fajnie, nie?
Radochę mam taką, że...
No i dobrze.
Ja
Widzisz, wszyscy dali, a ja zapomniałem. Proszę bardzo.
<laughs> Dzięki.
Dla ciebie.
Dzięki.
Piąteczka.
Dzięki, bardzo dziękuję.
Super.
Super.
Także masz panciory swoje.
Super. Od Iżyka, Od Iżyka.
Od Iżyka.
Super.
Nie, tak jak powiedziałem, zgłoszenie. No trudno, to jego życie. Zgłoszone jest do jutra, możemy tutaj dalej prowadzić poszukiwania. Prosiłbym tak
Co ty mi robisz?
po wyjeździe pozostawili tu po sobie porządek, tak? Żeby nie zostało coś po nas, tak jak po turystach.
Petarda.
Traktujmy las tak jakby było to nasze podwórko. Sprzątajmy po sobie, zabierajmy puste, jak przywieźliśmy pełne. No i co, do następnego spotkania. Może następnym razem zorganizujemy coś w okolicy naszego pięknego miasta, czyli Braniewa.
Tam przynajmniej coś wychodzi.
Tak, więcej złomu.
No i petarda, dziękujemy ślicznie.
Także zapraszam
Dziękujemy za możliwość uczestniczenia w tych fajnych tutaj, w tym fajnym spotkaniu, nie?
Was. Również dziękujemy.
Jarek, uśmiechnij się, a nie taki.
No i była petarda. <laughs> Oni wszyscy nagrywają podsumowania. Także kochani, patrzcie, totalnie mega pozytywne towarzystwo. Stowarzyszenie Batory, Fundacja Latebra, wiele fajnych osób, które wpadło. No i o to chodzi. Było fajnie. Jak wam się filmik podobał, to czarne kciuki, subskrypcje. Do następnego.